Zombie Apocalypse.
Takie bryły, że normalnie metra brakło. Nie wierzysz, możesz oglądać film do końca. Wszystko jest pokazane. Siemka widzowie, jesteśmy w polu. Ja właśnie zorałem tam kawałek pola, właśnie gdzie to widać tam. Fiatem Staś orze Fordem, ale tako ziemia, że polecam, żeby oglądał sobie e, youtuber Perkins, co ma kanał na YouTubie Perkins, i niech sobie właśnie oglądnie, jaka u nas jest ziemia. Jak Ford dostaje po dupie, szybko nie najedzie, sto koni, pół trójka i brakuje trochę mocy, a pług idzie lekutko. Zobaczcie, jakie tafle. Moja noga, a jakie bryły lecą. Jakie bryły wielkie? No. Także mam nadzieję, że mam nadzieję, że Perkins oglądnie ten filmik, nie, żeby zobaczył sobie, jakie tu są u nas ziemie. Taka ziemia to jest jeszcze nic, bo nie niegdzie to aż pnioki wypadują. O, o. I no, że przesunie skibą, a jedną blachę już tam, blachę, pierś, czy jak to tam nazwać, przykrzywiło od tej ziemi. Można popatrzeć, jaki twórc, dość wielki twórc. Takie bryły wypadują z boku. Jeżeli ktoś narzeka na ziemię, że ma jakąś dziadową, czy, czy nie wiadomo co, no to zobaczcie sobie, jak wygląda taki toboł wielki. Trzeba będzie tutaj wsadzić mniej więcej trochę, żeby Staś nie musiał po tym jeździć. Wiatr jest wielki.
No i tak jak widać, skiby takie toboły posrane, nie? Ruszymy to, o, nie ruszymy. Musi wolno jechać, no bo także musi pomału jechać, bo nie, e, no już na, na pół, pół biegu <clears throat> ma co robić, a na wyższym biegu i mniejszym półbiegu, no to pierdzi, nie ma co, co powiedzieć, pierdzi. Także ten filmik będzie dedykowany dla, dla Perkinsa, żeby sobie zobaczył, jakie ziemie są nie niegdzie. To i tak u nas wszystkie pola to takie są właśnie. To niekiedy się zdarzy u kogoś właśnie, że, że są piaski takie, no nie piaski, tylko te, no ciutko lepsze ziemia jak ta, ale tu już u nas się mówi na to piaszczysta gleba. No tutaj jak widać całe pole takie i tu są same takie pola zresztą to takie toboły, o, widać jak, jak przesuwo wszystko, jak wszystko przesuwo. Czwórki to by tu nie wiem, czy by to uciągnął, to by trzeba było większy ciągnik, żeby właśnie miał siłę więcej, żeby to uciągnąć. Ja nawet nie chcę światem wjeżdżać, bo coś by z pługiem się pewnie stało. Nie chcę go pokrzywić czy coś. W ta, takiej twardej ziemi to wolę nie ryzykować, nie? Ja to bym wziął płycy, bo bym wziął, nie wiem na ile tak jak pokładał i, i by to się nic nie działo, ale, ale wolę nie ryzykować, nawet ten Staś powiedział, lepiej nie ryzykować.
I zobaczcie, zobaczcie jak to odkłada. Takie toboły. Trochę pójdziemy może w pole porozglądać. Nie, nie, gdzie to... O, o, już mu Ford trochę, trochę przydusił. Ale widać, to, to, to takie toboły, to, to, to jakby było wcześniej, wcześniej, wcześniej po żniwach talerzowane, <laughs> żeby se ziemia oddychła. No to już też by się inaczej robiło, ale to o, zobaczcie. Kurwa, mam metr w tym, w traktorze. Zaraz zobaczymy. Przejdziemy się i przeliczymy właśnie. Tylko się muszę tam Stasiowi trochę sunąć. Przeliczymy trochę ten metrem te, te skiby i przejdziemy kawałek i będziemy widzieli właśnie, jako jest najdłuższo właśnie. Się trochę muszę Stasiowi sunąć, żeby miał lepsze nawracanie. A zaraz pójdziemy, mam taki meterek, to będziemy właśnie widzieli. A tam wjedziemy i będzie. Tutaj staniemy, nikt nie będzie raczej jechał. To, to powinno być luks. Opuścimy. Bierzemy tego, oj, tu mam wodę, tu mam meterka. Zobaczymy. Pierdolniemy szybko. Metr trochę rozłożę. Zmierzymy właśnie. No, nawet dotąd, dotąd pięćdziesiąt. No, tutaj mamy następne. Stamtąd dotąd. Tak bryła na siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć centymetrów. Jak to mówią, na ciężkiej ziemi się rodzi, no rodzi. Zależy jako ciężko ziemia. Taka spyra to siedemdziesiąt osiem. siedemdziesiąt osiem.
Przejedzie, to też zobaczymy. O, tu mamy następne bryły. Zaraz tu nie mam jak tego zmierzyć, ale to jest tam schowane. Czekajcie, jeszcze sobie rozłożę metr, bo brakuje. Brakuje trochę. No i tu jest ponad metr. O, jeżeli nie widać, zaraz. O, dziewięćdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt dziewięć jest tu. dziewięćdziesiąt dziewięć. I tu mamy, no trochę się rozpieszyło, ale metr dziesięć, metr piętnaście. Brakuje skali trochę w metrze. Ale co, przejdziemy jeszcze dalej. Przejdziemy trochę dalej. Tu jest już trochę przy miedzy. To też tak robi, żeby właśnie przejechać roz na pług. Tak widzimy tam. Tu niech to zostanie, a to nie wiem, czym to się zrobi, ale będzie jakoś i musiał. Tu mamy kolejną bryłę. Odtąd mierzymy, nie żebym was kłamywał. Mierzymy, nie ruszam metrem. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa centymetry. Gdzie to jeszcze takie bryły były porządne? No to właśnie tak naprawdę dobrze. Nie wiem, czy mnie słychać właśnie, ale o, tutaj to też chyba skali braknie. Poderwało, ale tu jest jeszcze. Tu jest tak. Metr. Metr i tam widać na, na głębi kawałek. Metr. Metr, metr. Gdzieś tyle. Tyle. Metr dwadzieścia gdzieś około. Metr dwadzieścia. Panie, kurwa. To nie ziemia. Zmierzymy, ile, ile on orał. Ile Staś orał. Zobaczcie. Zobaczcie, jak podrywo ziemię od odkładnicy. Jak mi nie wierzycie, patrzcie. Patrzcie i widzicie. O. Takie aż, aż zęby porobiło. Jakieś orka jest na już potrzeby pewnego.
Podłoża. O, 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 to, to jest tak plus minus. Gdzie ten meter? dwadzieścia siedem, od dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Od dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów orka. Tu zmierzymy, no bo to ten pług jest tak dość w miarę ustawiony. Tu jest na około dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć centymetrów zrobione. Eee, ja tu jeszcze mam przejść kawałek. Możemy nie wymierzać. Tutaj przejdziemy. O, widać, że głębiej wzięło. I nie wiem, czy tak będzie widać. Ja będę patrzył na, na metr. Tu jest na dwadzieścia osiem. Na dwadzieścia osiem centymetrów. Pojechał właśnie orać. Metr mogę sobie już trochę zwinąć. Także skiby, skiby są na ponad metr, niektóre, niektóre na siedemdziesiąt centymetrów, mniejsze. No i tak jak widać, o, o, nie chcę w ogóle się to rozsypać. Przejdziemy tam może jeszcze trochę do Stasia. No widać, jakie bryły. Ani nie jest na <clears throat> telefon nie jest nawet na, na powiększeniu, nie jest nic. Tak widzisz, że nie, nie wiem, czy mnie będzie słychać właśnie na telefonie. Ale to słychać Stasia, jak, jak Ford dostaje po dupie. Moto ciągnąć zresztą. Taką ziemię to się nie dziwię, ale tym, tym pług idzie tak lekko, że, że Ford nie czuje, że ciągnie, a taką ziemię, że nie wziąłem Forda nagrać. O, jedzie Staś. Tak akurat jedzie, z powrotem tam prze-, przejedzie i tam to zrobi.
Dobra widzowie, ja się z wami będę żegnał. Pamiętajcie, jeżeli film ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Trzymajcie się, na razie.
Dzięki Gardzi za subskrypcję. Dzięki też Luke T T R sześćset i Adam W. Dzięki wielkie za trzy nowe subskrypcje.